Proszę Państwa, witam serdecznie w imieniu firmy Baumit. Baumit skończył 20 lat. Wszystko zaczęło się w roku 94, kiedy właściciele podjęli w Austrii odważną decyzję o zainwestowaniu w Polsce. Szanowni Państwo, ta odwaga właściciela na początku, żeby zainwestował w ten rynek, Byłaby niczym bez Państwa. Bez Waszej współpracy, bez Waszego zaangażowania, bez Waszych krytycznych uwag, które do nas płynęły przez te wszystkie lata. Właśnie dzięki tym uwagom udało nam się wspólnie z Wami zbudować firmę, która w dniu dzisiejszym znajduje się w czołówce firm produkujących materiały budowlane w Polsce.
Szanowni Państwo, duże brawa dla pierwszych wyróżnionych. Poznajmy zatem laureata, zapraszamy. A przed nami zwycięzca kategorii.
Moi drodzy Państwo, serdecznie oczywiście gratulujemy wszystkim wyróżnionym i laureatom roku 2012.
Fasada Roku 2013.
Serdecznie dziękuję organizatorom.
Dziękuję bardzo za to wyróżnienie.
Dziękuję bardzo w imieniu inwestora za to wyróżnienie.
Dziękuję bardzo. Bardzo serdecznie dziękujemy za tak wspaniałe wyróżnienie. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy wszystkim laureatom wyczucia staranności, kreatywności i chęci udowodnienia, że architektura to sztuka, z którą obcujemy na co dzień.